Podobno z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu. Zasada ta najwyraźniej nie dotyczy koncernów motoryzacyjnych, które na samochodach rodzinnych zarabiają prawdziwe kokosy. Polacy pokochali niedrogie, małe auta, ale też uniwersalne samochody klasy średniej, doskonale nadające się zarówno do jazdy po mieście, jak i na dłuższą trasę, zapewniające przy tym odpowiedni komfort i przestrzeń wszystkim pasażerom. Koneserzy, a tych nie brakuje, wybierają natomiast duże, przestronne, wygodne i superbezpieczne limuzyny, nie zwracając przy tym zbytniej uwagi na cenę. Wybór, uzależniony zazwyczaj od potrzeb i grubości portfela, jest olbrzymi. Nasi reporterzy przedstawią Wam najciekawsze propozycje zaprezentowane na siedemdziesiątym ósmym Salonie Samochodowym w Genewie. Wymagania klientów wobec małych samochodów stale rosną. Czołowi producenci nie ustają więc w dążeniach do stworzenia idealnego auta miejskiego. Idealne znaczy małe, ale pojemne, ekonomiczne i niedrogie. Idąc tym tropem, w Genewie znaleźliśmy nowego Chevroleta Aveo. Auto będzie produkowane w fabryce na Żeraniu. Do sprzedaży trafi w ciągu najbliższych tygodni, a cena zaczyna się od trzydziestu trzech tysięcy złotych. Droższa z pewnością będzie nowa Fiesta. W Genewie po raz pierwszy zaprezentowano wersję produkcyjną tego auta. Projektanci Forda w końcu zrozumieli, że produkcja auta brzydkiego kosztuje tyle samo co ładnego. Nowa twarz Fiesty, zwłaszcza w porównaniu z poprzednią generacją, nie pozwala przejść obok niej obojętnie. Z pewnością auto to będzie kontynuatorem chlubnej, wieloletniej tradycji i podobnie jak poprzednicy, podbije światowe rynki. Fiesta jest najdłużej produkowaną marką Forda. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku sprzedano już ponad dwanaście milionów tych aut. Światową premierę miały także dwie wersje Mini, John Cooper Works i John Cooper Works Clubman. Nowe Mini równie doskonale spisują się nie tylko w wyścigowej rywalizacji, ale też w codziennej walce w miejskiej dżungli. Sportowe nadwozie, sportowe silniki i sportowe osiągi, podrasowane jeszcze przez firmę John Cooper Works, fabrycznego tunera Mini, robią wrażenie. Podobnie jak cena tego maleństwa – sto dziesięć tysięcy złotych. Przyjrzyjmy się teraz klasie średniej i wyższej. Aby odnieść sukces w tym segmencie, auto powinno być przestronne, dobrze wyposażone i nieźle jeździć. Tutaj też panuje największa konkurencja, dlatego też segment aut kompaktowych, spełniających najczęściej rolę samochodu rodzinnego, to oczko w głowie każdego producenta.
Lancia Delta w Genewie miała imponujące i efektowne odsłonięcie. Włoscy styliści zaprezentowali pierwszy całkowicie nowy samochód na rozpoczęcie drugiego stulecia Lancii. Musieli przy tym zmierzyć się z wielką legendą, jaką jest marka Lancia Delta. Dla wielu symbol piękna, sportowego charakteru i motoryzacyjnego perfekcjonizmu. Ryzyko się opłaciło. Nowa Delta, finezyjna i pełna emocji, z pewnością zapisze się złotymi zgłoskami na kartach historii motoryzacji. Na ekspresję stawia też Renault, czego wyrazem jest sportowa odmiana Laguny, oznaczona symbolem G T. Mocne silniki, osiemnastocalowe felgi z lekkich stopów, opony Bridgestone rodem z Formuły jeden, dwie rury wydechowe z tyłu i przyciemnione klosze tylnych świateł. Nie ma wątpliwości, że nowa Laguna jest bardziej sportowa niż rodzinna. Obie te funkcje spróbowali połączyć projektanci Volkswagena, pokazując światu Passata C C. To czterodrzwiowe coupé wygląda sportowo i dynamicznie, ale wygoda niestety nie jest jego najmocniejszą stroną, szczególnie z tyłu. Za to właściwości jezdne są znakomite. Wad za to trudno doszukać się w nowej Hondzie Accord, której światowa premiera była jednym z najważniejszych wydarzeń genewskiego salonu. Zupełnie nowa stylistyka, odznaczająca się bardziej sportowym obliczem, dynamiczną linią nadwozia i muskularnymi błotnikami, sprawia, że nikt już nie odważy się nazwać Hondy Accord samochodem bez wyrazu. A to już nowe wcielenie Skody Superb. Przestronne wnętrze, pełna paleta silników, nowoczesny design i wiele technicznych nowinek. To wszystko ma sprawić, że auto to będzie przebojem na miarę mniejszych aut czeskiego koncernu. Czy tak będzie istotnie? Czas pokaże, my dodamy tylko, że oczekiwania wobec pierwszej generacji Skody Superb też były ogromne, a rzeczywistość szybko zweryfikowała ambitne założenia marketingowe czeskiego producenta. O powodzenie nie musi się martwić chyba Ford Focus, szczególnie w Polsce. W naszym kraju to jeden z najlepiej sprzedających się modeli. Nie inaczej będzie zapewne z nowym Focusem. Dzięki zmianom stylistycznym samochód wygląda atrakcyjniej i nowocześniej. Nabrał atletycznego, dynamicznego wyglądu, świetnie pasującego do jego niekwestionowanych właściwości jezdnych. Nowy Focus dostępny jest w kilku wersjach nadwozia: trzydrzwiowej, czterodrzwiowej, pięciodrzwiowej i kombi. No, skoro mowa o kombi, to w Genewie nie zabrakło także premier i w tej klasie. Przydatność kombi nie podlega dyskusji. Komfort jazdy i pojemność bagażnika odgrywają najważniejszą rolę, niemniej dzisiaj równie ważny jest design, tak aby nikt już nie mógł powiedzieć, że kombi co prawda są funkcjonalne, ale brzydkie. Po tym, co zaprezentowano w Genewie, padnie zapewne ostatni bastion takich stereotypów. Zarówno Audi A cztery Avant, Citroën C pięć Tourer, Volkswagen Passat Variant, jak i Peugeot trzysta osiem S W z pewnością znajdą wielu nabywców.
I na koniec kilka propozycji z klasy wyższej i luksusowej. Niepowtarzalna stylistyka, dobre prowadzenie i prestiż to główne atuty aut tego segmentu. Czy są one w stanie zrekompensować wysoką cenę zakupu? Z pewnością tak. Choćby dlatego, że jeśli ktoś decyduje się na zakup tak drogiego auta, jak choćby ten Jaguar X F, na cenę po prostu nie zwraca uwagi. Oferowane przez X F połączenie sportowej stylistyki i osiągów z wyrafinowaniem, wyposażeniem i przestrzenią właściwymi dla luksusowego sedana to doskonały przykład wyznawanej przez Jaguara filozofii budowania pięknych i szybkich samochodów. Jaguar X F pojawi się w sprzedaży już wiosną tego roku, a cena w zależności od wersji wyniesie od dwustu dwudziestu do trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych. W podobnych granicach kształtować się będą ceny nowych Mercedesów serii C L S. No chyba że zdecydujemy się na oglądaną właśnie wersję C L S sześćdziesiąt trzy A M G. To wyjątkowe połączenie sedana, coupé, luksusowej limuzyny i auta sportowego kosztuje czterysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. To auto można bez zbytniej przesady nazwać samochodem marzeń. Wspaniała sylwetka czterodrzwiowego coupé przyprawia o szybsze bicie serca. Wnętrze kusi luksusem i poczuciem ekskluzywności. Najwyższej klasy elektronika pokładowa wywołuje euforię, a ośmiocylindrowy silnik o pojemności sześć i trzy dziesiątych litra i mocy pięciuset czternastu koni mechanicznych sprawia, że nie można mu się oprzeć. Ach, gdyby nie ta cena, pomarzyć zawsze można. Pozostańmy jeszcze chwilę w sferze marzeń. Tym samochodem raczej nie będziemy mieli okazji pojeździć. Maserati Quattroporte Collezione Cento to limitowana edycja świetnie sprzedającego się modelu Quattroporte. Producent wypuścił tylko sto sztuk, które sprzedały się w mgnieniu oka. Perłowy lakier, wnętrze urządzone niczym kraina przepychu i luksusu i cena wbijająca w fotel nie mniej niż pięć sekund do setki gwarantowane przez czterolitrowy silnik. Tak najkrócej można scharakteryzować ten przepiękny samochód. Szczęśliwi posiadacze Quattroporte Collezione Cento o cenę zresztą nie pytają, bo jak głosi stara, mądra maksyma, jeśli pytasz o cenę, to znaczy, że cię na niego nie stać.